Siema widzowie, dzisiaj sobie zobaczymy nowy update. To jest taki update, taki już nie noworoczny, bo nowy rok to był dziesięć dni temu. Dzisiaj mamy piątek dziesiątego, godzinę piętnastą trzydzieści jeden. Update gdzieś o czternastej wyszedł, ja wtedy oglądałem te, o hejterce Ercie, bo ja ten, ten, ale dobra, nieważne. Tutaj jakiś abonament, nie umiem zbytnio angielskiego, więc sobie zobacz. Nie, nie pisało tam, że oni coś odnowili, ale na zdjęciu Brookhaven widziałem, że jest jakiś nowy dom podobno. Sobie zobaczymy. Ym, na końcu są nowe domy. Tak. Mamy taki jeden dom. Zaznaczony jest w czerwoną ramkę, czyli oznacza, że tam będą sekrety jakieś. Ja chyba jako pierwszy to nagrywam. Nie wiem, czy ktoś tu nagrał jeszcze. Ej, to mi tro... To będę nagrywać serię Wojna na pewno. Teraz będę koszmarne ferie za osiem dni. A to mi przypomina na wojnę. To jest taki opuszczony hotel, coś takiego bym powiedział. W ogóle to jest taka ruina jakby, tak jak teraz na wojnie na Ukrainie jest. To ja bym powiedział, że to jest taki, a, a może zamek? Nie wiem. To jest taki też opuszczone, może, może to być tu ruiny same. Tylko ja to... Tu bramy nie ma. Nic nie mogę zasłonić, nic. Rolety też nie. Sprawdzimy sobie tutaj miejsce całe. Pójdziemy. No, tu nic nie ma. Ale na pewno gdzieś musi być safe. Na pewno jakieś są korytarze na dole. O, myślałem, że tu jakaś dziura. Nie, jest tu dziura jak... Nie. To tak wyglądało. Jak... Gdzieś tu coś na pewno jest, jakaś zapadnia. Coś... Gdzieś to tu zaraz jakieś znajdziemy może coś. W ogóle zobaczę już przy okazji, czy są jakieś nowe propsy. I czy zostały fajerwerki z tamtego update'u. Zostały. Dobra. A propsów to ja nic nigdzie nie widzę. A takie bardziej, bo to jest taki bardziej wojenny. Tutaj też nie widzę. Hmm. Ej. Tego nie zobaczyłem. Tu można sobie z- zmieniać. Ej. To? A mo... Ej. To chyba będzie najlepszy update. No nie. Ej, to jest jakaś ruina. To jest ten zamek, ale on się teraz rozwalił. A i na serię idealnie po prostu. Idealnie, no voila. Ale czekajcie. Tu musi by, być w całości coś.
W ogóle patrzcie, jak to wygląda. Tutaj coś z V I P-em jest. Ja nie mam V I P-a. Ile on kosztuje? Ojej, co? E, dobra, ja kiedyś to kupię. Koto. No to będzie około stu złotych. Kto do mnie dołączył? Jak? Co? Kto to Bella? Nie wiem, ale nie znam. Walę ją. Dobra. To wygląda... A to są inne ruiny. To są już inne, tak jakby jakiś pożar był. Ale ten z V I P-em na pewno coś związane mam jest. Ale nie wiem, to jakiś przycisk. Hmm. Tu jakiś przycisk jest. Co on robi? On coś robi. Czekajcie, będę klikał, tak żebym widział. Coś... Co, co się stało? Ej, czekaj, to gdzieś tu było? Nie. Nie było. Przez przypadek to kliknąłem, ale... Jej, no patrzcie, takie Lambo mamy, co nie? Ja pokażę nawet, jakie to Lambo jest. To jest dokładnie takie Lambo, Lambo tutaj. Widzicie? Tutaj tak na środku macie pokazane. A tutaj nic nie... Ej, naprawdę to podejrzane jest. I jak widzicie, zniknął tutaj napis. Nie ma już tego napisu tutaj dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tak samo na drugiej stronie nie ma. Oni już, już to usunęli. I myślałem, że w tym update'cie tutaj na przykład przedszkole odnowią. Jeszcze nie wiem, kawiarnię mogą odnowić. Tam galerię. E, tam co tam jest jeszcze? Ten stacja paliw. Spawna jakby odmienili. Klub, klub ten tutaj. Fryzjer. Co tyle można jeszcze odnowić? No ale nie odnowili. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy, czy tutaj pod y, trzydzieści cztery już posiadasz dodał. Tu coś dodali? Nie. Tu nic nie dodali. Właśnie ja tu czekam. Tu będzie wtedy dużo sekretów.
W ogóle ja mogę zrobić taki odcinek z sekretami. Ale to jak chcecie, to tam piszcie w komentarzu, to wtedy ja bym taki zrobił. A my wrócimy jeszcze do tych, do tego zamku. Nie wiem, co to jest. Ale musimy sobie wszystkie zobaczyć, bo ja wszystkiego nie zobaczyłem. Naprawdę ten trochę... Dobra. Czyli to jest która wersja? Ach, to jest chyba ta. A tutaj jest, o to z V I P-em jest, oj, ciekawe. No to tą drugą. Ej. Ej. Nie no. Sorry widzowie, ale mnie zatkało. Czy, czy nie, czy? Teraz to jest taki... W ogóle jak ja mam tu się... Aha, dobra, tutaj tam przycisk, gdzie garaż. To to się otwiera. Tutaj nie ma, tylko tutaj jest. Tutaj teraz. Aha. Ej. Oj, jakiś sekret musi być właśnie. Czy w tym jest safe gdzieś? Poszuka-, poszukajmy. Tutaj jakieś boksy są. W ogóle podłoga jakaś, ale ej, dziwne. Zbagowane. Dobra. Lecimy z kolejnym. W ogóle skrzynia jakieś... Czy, czy, czy tu... Szkoda, że ja nie mam tego killcama. W ogóle gdzie to jest? Ej. Kolejne. Już to widzieliśmy. Szkoda, że ja killcama nie mam. Nic nawet nie mogę zobaczyć, czy, ale coś tam, coś tam, widzicie? Coś tam jest. Coś. Ale ja tego... Ej, widzicie? Tam są jakieś korytarze chyba. Ale no ja nie mogę zejść. To nie jest flikam tutaj. Nie wiem, jak się go włącza w ogóle. Odrodzenie, no nie wiem. Ustawienia, flikam, tryb domyślny, klasyczny, obserwuj. Nie wiem, jeszcze, jeszcze coś popsuję. No i tak widzicie, ten update bardzo nie wiem. W ogóle o co w tym update'cie prawie chodzi. Fajnie jakby coś odnowili albo by dali tam dom pod tymi, tam pod trzydzieści cztery lub trzy i trzydzieści siedem. Ja sobie sprawdzę propsy, czy tu nic nie dodali jeszcze. <clears throat> Jak tak widzę, to nic tutaj nie dodali. A więc chyba na tym zakończymy odcinek. Jeśli wy coś widzieliście, to piszcie w komentarzu. Ja jako pierwszy chyba to będę nagrywać. No jak widzicie, tutaj nic nie ma.
No to więc to tyle, widzowie, pa, pa, pa. Jeszcze przypominam, można w tam, kto by jeszcze chciał być na serii Koszmarne Ferie wystąpić, to tam zapraszam, tam pod najnowszym shortem jest data, tam gdzieś tam chyba na shorcie, czy tam w komentarzu. osiemnastego stycznia, godzina jedenasta, wtedy zaczynamy nagrywać. A jak wy byście chcieli być, no to dziesiąta trzydzieści ja już będę grał. Tam będzie, będę szykować sceny, no to to tyle, widzowie, papa. Pa.